Dzień dobry. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o lodówkę. Zbiera nam się woda. Zbiera nam się na dnie, bo mamy tą nowoczesną, która sama tą wodę odprowadza, ona oddycha i w ogóle cuda nie widy, ale jednak zbiera nam się ta woda na dnie. Wszystko się skrapla, ciepłą rzecz wsadzimy do zimnego. Wiadomo, ciepłe powietrze, para wodna, na zimnym, na chłodnym. Zaraz się nam to zrosi. Nie musi koniecznie zamarznąć, ale po prostu będzie ściekało sobie po ściance. Już pokazuję. I po tych ściankach, po tej ściance na przykład, bo tutaj akurat chłodzi, zacznie nam woda spływać. Ale mamy taki fajny bajer, że mamy to korytko. To korytko nam po prostu zbiera tutaj wodę i przez ten otworeczek po prostu odprowadza. Odprowadza nam taką rureczką, to sobie spływa na dół do pojemniczka na zewnątrz yy, lodóweczki. Ale faktycznie mamy to wszystko. Mamy to wszystko. W tej dziureczce jest takie przepychadełko czasem. <clears throat> Czasem wystarczy przepchać i, i będzie ok. Ale po jakimś czasie, po kilku takich przepchaniach nic nam nie daje. Więc gdzieś zapchało się troszeczkę dalej. Jak widać, to jest bardzo, bardzo, na czym to pokazać? Bardzo niewielkie, nie za długie. Więc może już tam być większy problem. No, a tutaj jak dotykamy, chlapie nam woda i co jakiś czas trzeba tą ściereczką wycierać na samym dnie. Już pokazuję, jak przepchać tą rureczkę. Ten odpływ. Ten odpływ się zapycha. <clears throat> Ja go postaram się przepchać. Użyję do tego celu drucika. Taki drucik ogrodowy. Tu jest dość ostre, ale ja to zagnę i przepcham właśnie tą rureczkę. Gdzie idzie ta rureczka? Gdzie idzie ten odpływ? Już pokazuję. Otóż tu jest ta rureczka, którą sobie woda skraplająca się spływa do takiego pojemniczka. Tutaj też jest czasem tak wetkany, że ciężko mu. Oho, ho, bardzo brzydki w środku. Ciężko mu się tędy przedostać. Może coś tam się jeszcze zagrzybiało, zapchało. Coś wpadło, paproszki nasiąkły wodą tutaj. Może zdarzyć się, że się zapchało, więc postaram się przepchać. Oczywiście nic na chama. Wszystko delikatnie, pomalutku. O, coś czuję, problem jest tutaj raczej, nie tam dalej.
A teraz idę po patyczki do uszu i to ładnie jeszcze wyczyszczę. Tak wyglądają patyczki przy lekkim myciu, ale byłem tylko tutaj, ale jeszcze psiknąłem takiego płynu do czyszczenia kuchenek. Niedużo. Odczekałem chwileczkę, żeby to też tam złapało. Zaszła już reakcja. On śmierdzi takim wybielaczem. I po czasie po prostu ciepłą wodę nalałem w pustą butelkę po płynie i też tam wcisnąłem dość sporo, żeby przepłukać ten kanalik. Aby to, aby nie za dużo, bo ta woda gdzieś też musi wylatywać. I oto efekt. Ten płyn od kuchenek, on jest taki żrący. Jeżeli doszedł do tej rureczki, tam gdzieś coś było, to zaszła reakcja rozpuszczania. No i przepłukałem wodą. Tak to wygląda. Tyle wyleciało brudu, o teraz tyle. Także można powiedzieć, że wężyk jest już czysty. Jeżeli nasza lodówka zacznie zachowywać się dość dziwnie, na przykład nie chłodzić, zamrażarnik nie będzie mroził, czy się będzie odmrażał, może na początku, zanim zaczniemy cokolwiek kombinować, wyciągnijmy wszystkie rzeczy. Trudno. I tak coś się z nimi dzieje. I z zamrażarki, i z lodóweczki. Umyjmy ją po prostu na, na tyle, ile potrafimy. To samo z zamrażarką. Na początku zwykłym, na początku zwykłym płynem do naczyń przetarłem suchą szmateczką, później octem, dlatego tak tutaj <clears throat> trochę capi, aż się krztuszę, ale nie tylko w środku, można umyć też i na zewnątrz. To dużo daje, naprawdę, to dużo daje. To jest tylko urządzenie, niech ono zostanie wyłączone z prądu, niech odetknie sobie, ile będziemy myć, godzinę, dwie, <clears throat> może pół, zależy kto jak ma ubrudzoną. Ja mam strasznie zaschnięte było, więc musiałem trochę poskrobać. A z zewnątrz jak? No zwykłym płynem do czyszczenia kuchenek. Ja palę i to tak trochę tego żółtego osiadło, ale to jest kuchnia. To jest zwykła kuchnia przecież. Tłuszcz paruje, pryska wszędzie. To znaczy unoszą się opary różnego rodzaju.
I gąbeczką. To dużo pomaga. Trzy razy też również w innych miejscach miałem tak, że powiedziałem, że nie mogę przyjechać. Lodówka mi siadła, nie mogę przyjechać. No to weźcie ją na początku, umyjcie, odmroż, odmrozicie i załączcie ją z powrotem, ja przyjadę i sprawdzimy, co się dzieje. Powiedzieli, ej, ty nie przyjeżdżaj. Żebym już nie przyjeżdżał, bo wszystko działa. I już więcej nie dzwonili. Taki to finał był. Podsumujmy. Myjcie lodówkę przed każdą naprawą. Może to pomoże. Miłego dnia! Słabo cokolwiek widać, bo jest wyłączona z prądu. Tutaj jest lampeczka, pokrętło termostatu, a tutaj mamy termostat. To jest tutaj to, to, to urządzonko. Ono czyta nam, jaka jest temperatura w lodówce, w zależności jaką sobie ustawimy, i taki impuls daje do sterownika tam z tyłu.